Biblioteka to miejsce na SharePoincie, które umożliwia współdzielenie plików, takich jak dokumenty Word lub Excel, z innymi osobami. Aby przejść do biblioteki dokumentów, przejdź do witryny, na przykład do witryny zespołu i po lewej stronie wybierz nazwę biblioteki. Aby stworzyć nową bibliotekę, przejdź do witryny, w której masz uprawnienia do tworzenia nowych witryn. Następnie wybierz ikonę ustawień oraz dodaj aplikację. Wybierz Biblioteka dokumentów. Podaj nazwę biblioteki i wybierz Utwórz. Możemy teraz przejść do biblioteki. Możesz się do niej dostać z lewego menu lub ze strony Twojej witryny. Aby dodać nowe elementy do biblioteki, wybierz Nowy dokument, a następnie wybierz, czy chcesz stworzyć nowy dokument, stworzyć nowy folder lub przekazać istniejący plik. Stwórzmy nowy dokument z programu Word. Możesz swobodnie zarządzać plikami w bibliotece. W tym celu wybierz ikonę trzech kropek. Aby zmienić nazwę, ponownie wybierz ikonę trzech kropek i wybierz Edytuj właściwości. Teraz możesz ustalić nową nazwę. Aby usunąć plik, wybierz ikonę Więcej, ponownie wybierz ikonę Więcej oraz wybierz Usuń.